Cześć wszystkim, z tej strony tymX i dzisiaj znów nagrywamy Slime Rancher. W ostatnim odcinku ogólnie nauczyliśmy się, jak ogarnąć slimy i poza nagrywaniem kupiłem wyższe ściany, żeby ciężej im było uciec. Też znalazłem takie fajne kotki. Kotkowe slimy. Kotkowe slimy, jak na razie najlepsze slimy, jakie mam. Dużo się zrobiło tych dużych, ale chyba te ściany sobie dają radę. I dzisiaj po prostu planuję zwiedzić ten teren i go odblokować. Może postaramy się nakarmić te duże slajmy. Tak więc chodźmy. I nie wiem, czy da się jakiś znacznik zrobić? Nie, no chyba nie. Dobra, chodźmy. Marchewki, idealnie. I tylko, że nie chcą wyjść. A bo one rosną na razie. Okej, dobra. Właśnie sobie uświadomiłem. Postaramy się tylko jedzenie zbierać, jeśli jakiekolwiek znajdziemy. No, ponieważ chyba wolałbym się zająć karmienie tych dużych. Pamiętam, że kurczakami dało się karmić. O, znalazłem też koguta pierwszego mojego. Dobra, chyba tutaj mam iść. O. I w tym obszarze jeszcze nie byłem. Co tu mamy? Na tych ścianach możemy się... A, wracaj, zły przycisk. Dobra, za dużo tu nie ma. Więc wróćmy i zobaczymy, co znajdziemy na tej pustyni. Jest więcej jedzenia. Ło! A myślałem, że to jakiś inny rodzaj marchewek, ale jednak nie. Dobra, tutaj bym poszedł, ale najpierw mnie ciekawi, co jest o tam. Więc chodźmy. Ale to ładnie. Wow.
W sumie to fajna miniaturka. Pyk. O, co my tu mamy? To wygląda jak jakaś winda. Bardzo mi to tak wygląda. Będę mógł z nią później coś zrobić w późniejszym etapie gry? Mam nadzieję, że tak. Nie wiem, myślałem, że jak coś wyrzucę, to się aktywuje czy coś. Dobra, chodźmy dalej. Jak ja się cieszę, że w tej grze nie ma fall damage'u, bo bym tyle razy zginął. Ej, chwila, bo... To wskazuje, że na tym kamieniu muszę się przedostać. Dobra, to jednak muszę wejść na górę i górą tam przejść. O, rzeczywiście tam jest przejście. Chwila. Dobra, myślałem, że to jest... Bo to było gniazdo, myślałem, że jak wsadzę tam kury, to będę mógł. To nic tam nie ma. Ej, to może najpierw powinienem te slajmy właśnie nakarmić. Dobra, to w takim razie chodźmy... Do którego najpierw tu iść? Chodźmy najpierw do tego świetlikowego. Albo nie, bo my mamy kury i w ogóle te świetlikowe chyba miały jakieś preferencje, a te różowe wszystko mogły jeść. Więc... O. A, zabrało nam całe jedzenie. Czemu? Znaczy wiem dlaczego, bo zginąłem. Nie no. Ale o, marchewki są, jak dobrze. Marchewki wyrosły. Za sprzyjający nam zbieg okoliczności normalnie. Jak zjadłeś? A tam kolorki nie biorę. Masz swojego kolegę z powrotem. Dobra, ale jest taka godzina, że owocki z powrotem są. Tylko muszę je zebrać przed slajmami.
O, zielony slime był gdzie... Znaczy nie zielony, tylko różowy slime był gdzie indziej. O, jest. O, przy okazji znalazłem też takiego. To za zbieg okoliczności. No fajnie. Ja. A, bo przez chwilę myślałem, że nie powinienem móc tędy przejść. Dobra, to później go marchewkami na pewno nakarmimy kiedyś. To da się ściąć? Bo jeśli tak, to bym miał fajny tutaj skrót właśnie. Coś. <gasps> Czy możemy wciągnąć te pnącza? Chyba jakiegoś... Nie, chyba jakiegoś upgrade'u potrzebujemy, żeby ciąć. Ja nie lubię, jak znajduję rzeczy, które można zrobić, ale jednocześnie nie mogę zrobić, ponieważ nie mam wymaganego poziomu. A nie musiałem tego wyrzucać. O, ale dużo tego. A co tu mamy? A tu nic. Jednak coś, jednak coś. Halo, marchewki. To jest tu, gdzie chciałem się przedostać, ale nie mogłem. O, przez chwilę miałem takie... Nie mogę dwóch slotów na jedną rzecz poświęcić. Niesprawiedliwe dość. Ej, co jest? Uberi. No. Tego nie znałem. Możliwe, że znałem, ale nie zauważyłem, ponieważ się strona jakby nie odpaliła, że to jest Uberi i coś tam umie robić. Dobra, się, różowy slime, albo jak to profesjonalnie się w tej grze nazywa, Gordo jest niedaleko. Co to jest? Wiem, co to jest, właściwie zapytałem, nie wiem czemu. Dobra, mam nadzieję, że to jedzenie, które mamy, wystarczy, żeby wyżywić tego głodomora. Różowy Gordo. Będę cię karmił, dopóki nie pękniesz, albo coś. Nie wiem, co się tutaj dzieje. O!
Jakieś jajko w ogóle tu zdobyłem. Ło. Przypadkowo to zrobiłem, ale... Mienna kura. <gasps> Nie, bo... Nie, to jajko zbiłem. No to mogę tego gościa zabrać. U, a co tu mamy? Jakąś bramę odblokowaliśmy. Myślałem, że te gordo są do czegoś potrzebne. Wow, ale to jest fajne. Dobrze, że możemy przez tego gościa widzieć, bo inaczej to byśmy świetny widok przegapili. Dobra, to tym się zajmiemy w następnym odcinku na bank. Wróćmy do obozu i zobaczymy, ile hajsu zarobimy. Chwila, bo... Byśmy mogli przez tego przejść i to nakarmić tym, co mamy jeszcze. A dobra, to przejdźmy jeszcze przez tego gościa. Ale ja cię muszę mieć w swojej kolekcji slime'ów, słodziaku jeden. O, jeszcze jest kotek z królikiem mieszany. Wow. To jest zarąbiste. Chyba królik może tylko marchewki jeść, z tego co pamiętam. Więc królikiem się później zajmiemy. Bo to chyba królik by to odblokował, jak już. Szkoda, że nie można znaczników sobie ustawiać, bo to mi bardzo ułatwiło życie w tej grze. Bo teraz muszę ciągle zerkać na mapę, czy w dobrą stronę idę. Gdybym sobie znacznik ustawił, to bym mógł na bieżąco jakby sprawdzać. Dobra, mamy tutaj więcej owocków dla naszego gordo drogiego. Się nie wyrwiesz. Dobra, gdzie on był? Gdzie on był? Nową wiadomość jakąś mamy w ogóle. <clears throat> I tu ten Gordo. On niby jest gdzieś tu, ale właśnie go nie widzę średnio. I też jestem dosłownie centralnie na nim. O, to może chyba znaczyć tylko jedną rzecz, że on jest w jakiejś jaskini. Kurczę, to chyba tym się nie zajmiemy, bo totalnie nie pamiętam, gdzie on jest.